W medycynie estetycznej wykorzystujemy komórki macierzyste, dokładnie C D trzydzieści cztery, które wpływają na proliferację fibroblastów i tworzenie się kolagenów, e, zwiększają ukrwienie miejscowe w tkance skóry oraz powodują nagromadzenie się komórek naskórka, co powoduje spłycenie i nawet wygładzenie zmarszczek. Co jest również ważne, e, taką krew pacjenta pobiera u nas w gabinecie wykwalifikowana pani pielęgniarka. Krew trafia do opatentowanego separatora komórkowego i materiał taki jest wykorzystywany u nas w zabiegu mezoterapii nie tylko skóry twarzy, ale również szyi, dekoltu, do rewitalizacji skóry głowy, e, oraz, e, skóry dłoni. Już po pierwszym zabiegu pacjent, e, widzi znaczną różnicę i poprawę jakości skóry, jest ona bardziej napięta. Jest to zabieg również bardzo bezpieczny ze względu na to, że jest dedykowany dla pacjentów z alergiami.